Last but not least, jak mawiają Anglicy, ostatni felieton Outdoor Anno Domini 2015 traktuje o ekipie WUŻ, która od początku duże ambicje miała i jak się sympatycznie dla nich okazało, nie było to na wyrost ani trochę, bowiem pomimo niewielkich kłopotów o nazwie RWS, holownicy, pokonując ambitny EcoTech, zakończyli rywalizację w lidze drugiej na pozycji lidera. Jakie są tego konsekwencje, nikomu chyba tłumaczyć nie trzeba.
Drodzy Państwo, po ostatnim meczu własnymi siłami, własnymi nogami ekipa WUŻ, czyli holownicy, wydarli pierwsze miejsce poprzednim rywalom, chociaż w zeszłym tygodniu tak wesoło nie było.
Lekkie rozluźnienie przed pewnym praktycznie awansem. Teraz trzeba było się w pełni skupić i daliśmy radę.
Ale przy stanie 3-5 troszkę nerwów.
No, nerwy w pewnym momencie się pojawiły, ale tak, skoncentrowaliśmy się i poszło dobrze.
Potrzebny był remis, tak? Tak, no właśnie. No i jak ten sezon przebiegał według waszej perspektywy? Oprócz tego waszego konia trojańskiego, którym jest ekipa poprzednich rywali.
No, mieliśmy ogólnie bardzo dobry sezon, pomimo kilku nieudanych meczy. Pogubiliśmy troszkę punktów i na końcu było niepotrzebnie nerwowo. No ale całe szczęście jesteśmy w pierwszej lidze i cieszymy się z tego bardzo solidnie.
Co z tymi holownikami? W sensie pracownikami? Czy to jest sponsor? Jak to wygląda?
To jest nasz sponsor, za co mu serdecznie dziękujemy. Bez niego myślę, że nie toczyłoby się tak, jak to się toczy. No i dziękujemy mu i zapraszamy do sponsorowania nas w pierwszej lidze oczywiście.
Tak, gorąco, możesz troszkę bliżej tutaj, kolego? Bo jak zasłaniałeś całą bramkę i powiedz, jak tam trochę było, trzeba było na kolegów krzyczeć?
Cały czas trzeba krzyczeć, żeby nie czuli presji od tyłu. Nie ma lekko, żeby wygrać ligę, no trzeba założenia taktyczne w każdym meczu spełniać. Ostatnie kilka meczy to zweryfikowało. W ostatnim meczu tych założeń nie spełniliśmy, no i wynik mówi sam za siebie. W tym meczu troszeczkę lepiej poszło. Założenia taktyczne były, troszeczkę pogoda dopisała, no i wynik dał nam awans.
Pozdrawiamy naszych wszystkich kolegów z drużyny,
Dziękujemy i tak dalej.
Którzy się wstydzą, boją tam podejść, którzy komentują z daleka.
którzy nie chcą podejść. Pozdrawiamy ich. Wszystkich, których dzisiaj nie było, wszystkich, którzy z nami grali do tej pory. No i co?
Marcina, który
Marcina pozdrawiamy, którego z nami nie ma.
Ja, Marcin, naszego kapitana, który jest chory, oczywiście.
Matuszewskiego, tak, który jest wszystkich tych.
Oczywiście, no.
upadł leciutko na zdrowiu, ale wróci do nas na pewno.
Nie, no pozdrawiamy wtedy wszystkich grajków, którzy grali, tak, w trzeciej lidze, w drugiej lidze, grają teraz i będą grali w pierwszej lidze
I będą grali z nami w pierwszej lidze.
Tych, których zaprosimy do grania w pierwszej lidze.
na pewno.
Czekamy na Marcina na pierwszą ligę, bo taka strata niestety w połowie sezonu, no i w pierwszej lidze bez niego raczej nie widzimy naszego składu, więc czekamy, aż Marcin do nas wróci.
Niech się boją nas w pierwszej lidze, nadchodzimy w końcu. <laughs>
No i wszystkie ładne panie i brzydkie też pozdrawiamy. <laughs>